Cześć, z tej strony Wiktor Bernacki, witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku serii Marketingowa Pigułka, a w dzisiejszym odcinku o tym, ile powinieneś płacić za leada w swoim biznesie. Czy są jakieś takie wartości, które warto przyjąć, czy są wartości, które mówią o tym, że ten koszt jest za duży i warto od tych działań reklamowych odejść bądź je zmodyfikować. O tym w dzisiejszym odcinku. Często w rozmowach z przedsiębiorcami na przestrzeni ostatnich już 5 lat pojawiało się pytanie na zasadzie, ile ja powinienem płacić za tego leada. Płacę 20, 30, 50 zł, 70 zł. Czy to jest dobra stawka? I ja nie znam odpowiedzi na to pytanie. Nie znam odpowiedzi na to pytanie ze względu na to, że czynników wpływających na to, ile taki lead kosztuje, jest przynajmniej kilkanaście. Czynnik, który wpływa na koszt tego leada, to jest oczywiście branża, oczywiście Twoja usługa, to czy Twoja firma robiła jakieś działania reklamowe do tej pory, czy nie robiła, czy prowadziłeś jakieś działania kontentowe, czy masz jakąś grupę remarketingową, czy takiej grupy nie masz, czy wykorzystujesz system reklamowy X, czy wykorzystujesz system reklamowy Y. Tych czynników jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Mogę Ci powiedzieć na przykładzie kampanii, które gdzieś tam realizuję, czy realizowałem, że część branż, w przypadku chociażby reklamy na Facebooku czy na Instagramie, płaci za leada 5, 6, 7 zł. Są to często branże z jakimś krótkim procesem decyzyjnym, rozwiązujące problemy, z którymi odbiorcy samodzielnie nie mogą sobie poradzić. Tego typu leady mogą wtedy kosztować właśnie 5, 6, 7, 8 zł za jedną sztukę, za jedno zapisanie, za jeden wypełniony formularz kontaktowy. Oczywiście na koszt leada wpływa też kolejny czynnik, jakim jest rozbudowanie formularzu kontaktowego, w który wchodzi ten odbiorca, który ma wypełnić i zostać tym leadem. Czy ten formularz ma 2 pola, czy 5 pól, czy ma pytania otwarte, czy ma pytania zamknięte, czy ma pytania, gdzie wybiera się daną odpowiedź z tego formularza. To wszystko ma wpływ na tą finalną cenę. I tutaj musisz potestować kilka rozwiązań i zobaczyć, która strategia w Twoim wypadku sprawdza się lepiej. Bo współpracując z różnymi biznesami już na przestrzeni tych ostatnich 5 lat i realizowaniu różnych kampanii na różne branże, głównie usługowe, część branż krótkim procesem decyzyjnym, gdzie ta potrzeba jest potrzebą palącą, pilną, płaci za leada 5, 7, 8 zł. Są branże, które płacą za leada 20, 25 zł. Są takie, które płacą za leada 50, 60, 70, 80 zł i jest to dla nich akceptowalne. W trakcie współpracy z różnymi firmami, każda z tych firm wyodrębniła sobie własną strategię. Część z firm wykorzystuje formularze kontaktowe bardzo, bardzo proste i ten koszt leada jest niższy, ale wiedzą oni, że na etapie rozmowy trzeba będzie odfiltrować znacznie większą ilość osób, niż miałoby to miejsce w przypadku formularza bardziej rozbudowanego. Ale oni to akceptują. Część z tych leadów będzie trzeba po prostu odsiać i stracić czas na rozmowę z nimi. Inne firmy korzystają ze strategii bardziej zakładającej rozbudowane formularze kontaktowe, gdzie tych pól jest więcej, tych leadów mają mniej, ale te leady, które się do nich zgłaszają, są to leady już dużo bardziej odfiltrowane, które z większym prawdopodobieństwem są zainteresowane usługą. Jeśli nigdy się nie reklamowałeś, to uważam, że powinieneś sprawdzić przynajmniej 2-3 założenia dotyczące chociażby tych formularzy kontaktowych, czy będą one bardziej rozbudowane, czy mniej rozbudowane. Zobaczysz, jak pracuje się z daną grupą leadów, jak rozmawia się z tymi odbiorcami i samodzielnie ocenisz, która strategia jest dla Ciebie strategią lepszą. Pamiętaj jednak, że często tańszy lead nie oznacza lepszy lead. Realizując jakieś kampanie, oczywiście patrzę na dane, które ta kampania uzyskuje, ale przedsiębiorcy często patrzą tylko i wyłącznie na ten jednostkowy koszt leada, że płaciłem 5 zł za leada, 10 zł, 15, a teraz płacę 20-30% więcej. Dlaczego tak się stało? Chcę płacić tyle samo albo chcę płacić jeszcze mniej niż na początku. I to nie jest do końca czasami dobre założenie z tego względu, że tańszy lead nie oznacza lepszy lead. Oczywiście można by ustawić reklamę bardzo, bardzo szeroko i ona zebrałaby tych leadów mnóstwo od totalnie przypadkowych osób, od osób totalnie nie będących Twoją grupą docelową, więc często jest lepiej zapłacić trochę więcej, uwzględniając dotarcie do Twojej grupy docelowej. Będzie to droższe, ale w efekcie skuteczniejsze. Twój czas też kosztuje. Czas Twoich pracowników też kosztuje. Kontakt z tymi leadami też zajmuje czas, więc musisz sobie to uwzględnić i przekalkulować, jaką strategię w Twoim przypadku warto przyjąć. Oczywiście koszt leada jest ważny, ale nie skupiaj się tylko i wyłącznie na jednostkowym koszcie leada, bo warto finalnie jednak uwzględnić i koszt leada, i strategię dotyczącą tego formularza, czy ten formularz będzie bardziej rozbudowany, czy mniej rozbudowany, ale również skuteczność Twojego procesu sprzedażowego, skuteczność obsługi tego leada, bo część firm, powiedzmy na 20 zapytań, będzie miało 2 klientów, a inne firmy będą miały 6 klientów, 8 klientów. I z czego to wynika? No wynika to z procesu obsługi tego leada, z oferty Twojego przedsiębiorstwa, z rozpoznawalności Twojego przedsiębiorstwa i ja jako marketer, który się zajmuje tym, nie mam na to wpływu. To znaczy oczywiście mogę odpalić kampanie, które gdzieś tam będą budowały Twoją rozpoznawalność branżową, no ale generalnie jeśli ruszyłeś miesiąc temu i nikt na Twoim rynku lokalnym o Tobie nie wie, to nigdy nie będziesz miał takiego zaufania wśród odbiorców, nawet po odpaleniu tej kampanii, jak firma, która na tym rynku jest 5-10 lat i się o niej po prostu mówi w środowisku lokalnym. Także poza ceną leada jest również dużo czynników, które wpływają na finalną konwersję. Nawet sposób kontaktu z tymi leadami, jak on szybko następuje, w jaki sposób z tymi osobami rozmawiasz, to wszystko ma znaczenie i jedne firmy generują 20% konwersji z takich leadów, a niektóre generują 5% czy 3% konwersji, bo mają tak słaby proces obsługi leada, proces sprzedaży, tak słabą ofertę, nie wyróżniającą się na tle konkurencji.